Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie. Po raz kolejny wywiad w miejscu niekonwencjonalnym, bo nie w studiu, tak jak już kiedyś o tym wspominałem, a w sklepie wędkarskim. Kontynuujemy nasze przygody, przygody, które mógłbym streścić jednym słowem. Wędkarstwo. Po prostu. Ze mną człowiek, który na ten temat wie, mam wrażenie, wszystko. Utytułowana, e, prawdziwa hobbystka tego sportu, Emilia Kondrusik, jest moim Państwa gościem po raz kolejny. Dzień dobry, Pani Emilio.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Bardzo mi miło. Pani Emilio, jakiś czas temu wędkowaliśmy. Byliśmy no, w bardzo przyjemnych okolicznościach przyrody w Turośni. Dzisiaj jesteśmy, myślę, w równie przyjemnych okolicznościach, jednak to nie jest dla Pani osobiście, jednak to nie jest przyroda, ale z przyrodą ma sporo wspólnego, bo znajdujemy się w sklepie wędkarskim, który Pani prowadzi. To tylko podpowiemy, potwierdza Pani.
Wspólnie z moją mamą, a raczej staram się jej pomagać jako osoba znająca tematykę wędkarską. No i spędzam tu jak najwięcej czasu tak naprawdę, poświęcając wielogodzinne rozmowy z klientami a propos techniki wędkarstwa różnorakiej. Tak naprawdę.
No właśnie, proszę Państwa, w pierwszej części naszego spotkania łowiliśmy, a dzisiaj, a w zasadzie Pani Emilia łowiła, ja przypatrywałem się z boku, natomiast dzisiaj pomówimy o tym, co, w jakie sprzęty, w jakie rzeczy prawdziwy wędkarz, ale nawet wędkarz amator musi być zaopatrzony, żeby mu to wędkowanie wychodziło. No bo domyślam się, że sama złowienie ryby, ryba sama na haczyk nie, nie wpłynie.
Nie. Dokładnie, nie, nie, nie wpłynie. Przede wszystkim wędkarz musi być odpowiednio uzbrojony w cały sprzęt, począwszy od wędki, żyłki, kończywszy na haczyku i zakładaniu robaka bądź jakiejś innej przynęty.
A jaki to jest sprzęt, powiemy Państwu już za chwilę. Żeby ryba wzięła, trzeba ją jakoś namówić. Panie Emilio, czy to jest dobre sformułowanie? Czy trzeba rybę namówić, żeby ją złowić?
Do namawiania to mamy mało, że tak powiem, do gadania. Z racji tego, że ryby mogą różnie żerować, możemy tylko i wyłącznie postarać się, żeby je efektownie zwabić w dane miejsce. Mówię tu przede wszystkim o metodzie spławikowej i gruntowej, gdzie mamy zanętę, która może różnie nam pachnieć i możemy postarać się, żeby te ryby się po prostu przy niej zakręciły. Jeżeli chodzi o metodę typowo jakąś tam spinningową, no to musimy swoje wychodzić, czyli to już my chodzimy za rybami, za miejscami, w których potencjalnie ona może przebywać, więc tak naprawdę my musimy się postarać, a nie po prostu przyjść nad wodę i czekać, aż wszystkie okoliczne ryby do nas się spłyną.
Domyślam się, że w zależności od ryby i zanęta też jest inna. A może się mylę, może każda ryba gustuje w tym samym, w jakimś małym robaczku albo większym robaczku, ruszającym się albo nieruszającym się. Czy ryby są wiecznie głodne? Czy są wybredne?
Mm, oczywiście, że są wybredne. Zdarza się, że naprawdę y, instalując w wodzie bardzo dobrej jakości zanęty, które mamy do czynienia y, stosować na, za, na, na zawodach wysokiej rangi, nie zawsze te ryby chcą z nami współpracować. Zależy to od ciśnienia, możliwe, że od ich humorów, nie znamy na tyle ryb. Może być tak, że lewą nogą wstają. Ja się czasem śmieję, że jak nie chcą żerować, to dokładnie, <laughs> Do, dokładnie, więc tutaj mamy wiele jakichś tam determinantów składających się na to, czy ryby danego dnia biorą, czy nie.
Lewą płetwą w zasadzie.
W naszej psychice jedynie pozostaje to, że danego dnia skleciliśmy bardzo fajną mieszankę, która miejmy nadzieję, że będzie odpowiadać dla ryb i będą danego dnia po prostu brać.
A kiedy już mamy przygotowany pokarm, musimy wziąć też pod uwagę sprzęty, które są niezbędne. Ja bym chciał, żebyśmy na początku skupili się na sprzęcie dla wędkarza, który jest wędkarzem początkującym, który może po raz pierwszy wybiera się nad wodę. I chciałbym po pierwsze zrelaksować się, a po drugie może w ramach jakiejś nagrody za obcowanie z przyrodą złowić rybę. No to co powinien mieć taki wędkarz? Wędkarz amator.
Jeżeli chodzi o takie początkowe nasze obcowanie z naturą i przede wszystkim z wędką w ręku, to powinniśmy zacząć od najprostszych metod, jakim w mojej ocenie jest metoda spławikowa, czyli bierzemy standardowy spławik, może być taki, może być innego rodzaju. To jest bardzo prosty system. Musimy mieć tylko spławik, kawałek obciążenia i do tego haczyk i to jest prosta metoda, którą możemy zacząć wędkować zarówno na jeziorze, jak i później w troszeczkę bardziej zaawansowanym stopniu na wodzie jakiejś płynącej, ale to jest naj, najprostszy tak naprawdę system, jeżeli chodzi o wędkarstwo. Możemy takie systemy montować dla dzieci, które naprawdę z malutkiej jakiejś tam rybki złowionej, jaką jest uklejka, będą się mega cieszyć i myślę, że to jest naprawdę bardzo fajny sposób na rozpoczęcie przygody z wędkarstwem.
Panie Emilio, króciutka dygresja, jeżeli chodzi o łowienie małych rybek. Jak to wygląda z punktu widzenia etycznego? Czy każdą rybę, którą złowimy, należy zapakować gdzieś do jakiegoś pojemnika, torby i na patelnię bęc i chwalić się na różnego rodzaju portalach? Czy może małe ryby lepiej wypuszczać, łowić tylko duże, a może i duże wypuszczać? Jak to wygląda z punktu widzenia, no właśnie, etycznego? No bo jednak dla niektórych wyłowienie ryby to jednak śmierć tej ryby.
Generalnie jestem zwolennikiem takiej szkoły, jaką jest szanowanie każdej ryby, czy ona będzie wielkiego rozmiaru, czy ona będzie mała. Naprawdę, jeżeli my nie będziemy szanować środowiska, zarówno jeżeli chodzi o śmieci, które czy wędkarze, czy jacyś inni turyści zostawiają nad wodą, to samo tyczy się po prostu ryb, więc powinniśmy naprawdę tutaj starać się przytrzymywać a propos wymiarów ochronnych i okresów ochronnych, dzięki czemu na przykład P Z W Okręg w Białymstoku w tym roku wprowadził górne wymiary, tak? Czyli chcemy szanować te duże ryby, które są tak naprawdę dobrym reproduktorem, jeżeli chodzi o geny przekazywane dla nowych pokoleń, tak? Więc szanujmy przede wszystkim ryby, czy one będą duże czy małe. Jeżeli mamy już cokolwiek zabrać, to powinno być to w ramach przepisów obowiązujących na danej wodzie, na której wędkujemy.
Pani Emilio, a co doradziłaby Pani wędkarzowi, który może profesjonalistą jeszcze nie jest, ale sam uważa siebie za dobrego wędkarza, bo udało mu się złowić ryb kilka albo kilkadziesiąt? No to czy te sprzęty już powinny być bardziej rozbudowane i ich powinno być więcej?
Generalnie jeżeli chodzi o sam sprzęt, to wyznaję taką zasadę, że sprzęt nigdy nie łowi. To jest wędkarz i czy będziemy mieć pana jakiegoś starszego nad wodą, który będzie po prostu myślał nad wodą, jak tą daną rybę złowić, a będzie mieć sprzęt niszowy, uznawany przez nas jako wędkarzy jakichś tam wybitnych, którzy chcemy się takimi nazywać po prostu. Myślę, że to nie ma znaczenia. Powinniśmy się skupiać na tym, jaką mamy żyłkę, jaką wielkość mamy haczyka, jaką grubość drutu mamy dobraną do odławianych przez nas ryb po prostu. A jeżeli chodzi o same wędziska, to powinny one nam leżeć przede wszystkim w ręku, czyli być dla nas osobiście w miarę zgrabną wędką, tak żebyśmy się nie męczyli, żeby nie była zbyt ciężka do całodniowego po prostu łowienia. Więc nie skupiajmy się nigdy na tym, że wyznacznikiem naszego połowu będzie wędka za, z najwyższej półki i od razu wszystkie ryby będą nam na końcu zestawu lądować. Niestety, ryby wybierają to, co chcą, a nie jakim sprzętem operujemy.
Tutaj posługuje się Pani profesjonalną terminologią. Nie wszyscy może zdają sobie sprawę, co jest czym. Dlatego chciałbym wyjaśnić i być może też uspokoić zapalonych wędkarzy albo tych, którzy dopiero myślą o przygodzie z wędkowaniem, żeby znie, nie zniechęcić Państwa.
Czy to jest naprawdę takie trudne i skomplikowane?
Nie, to jest bardzo proste, wymaga to tylko naszych chęci zmobilizowania się do tego, żeby albo wstać po prostu wcześnie rano, żeby móc w porze letniej tą rybę złowić, bo porą letnią popołudniowe zasiadki są troszeczkę gorsze, bo wiadomo, że jest dużo, dużo cieplej i nam osobiście jest bardzo ciężko. I tak samo jest z rybami, one nie są tak aktywne, więc wystarczy tylko, żebyście spakowali swoje sprzęty, które macie, czy to będą wysokiej półki, czy niskiej półki, nie ma to znaczenia. Najważniejsze jest, żebyśmy po prostu podjechali nad wodę, usiedli spokojnie, zrelaksowali się, a ryby prędzej czy później, jeżeli nie będziemy się zniechęcać, przyjdą do nas tak naprawdę, więc nie ma najmniejszego problemu. Pakujemy się i wyjeżdżamy nad wodę, zachowując przede wszystkim jedną ważną rzecz, czyli sprzątanie. Jeżeli nawet przyjeżdżamy i nasze stanowisko jest zabrudzone, naprawdę wiele nas to nie kosztuje. Weźmy jakiś worek, spakujmy wszystkie śmieci, które znajdują się i zabierzmy je później, wyrzućmy do kosza. Jest to naprawdę o wiele, wiele lepiej siedzi się na czystym stanowisku, niż przyjeżdżając, gdzie mamy ogrom bałaganu tak naprawdę wokół.
Bardzo Pani dziękuję za tę dygresję. Myślę, że to jest szalenie istotne, chociaż powinno być oczywiste. Wierzę, że Państwo doskonale zdają sobie z tego sprawę. Wspomniała Pani też o ważnej kwestii a propos wczesnego wstawania. Jaka to jest godzina, mówiąc wczesne wstawanie? Wczesne wstawanie latem i wczesne wstawanie zimą różni się w jakiś sposób? Mam na myśli czas.
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o wędkarstwo typowo na przykład podlodowe, no to wiadomo, że nie wyjedziemy z domu o godzinie piątej, bo jest jeszcze po prostu ciemno. Nie chcielibyśmy się na tym lodzie zgubić, bo musimy zachować tutaj wszelkie dozy ostrożności tak naprawdę, żeby ta tafla lodowa miała swoją odpowiednią pokrywę, żebyśmy nie skąpali się, bo wiadomo, że życie mamy tylko jedno. Tutaj musi być wszystko zachowane odpowiednio, więc wybieramy się w troszeczkę późniejszych godzinach, a jeżeli chodzi o wędkarstwo letnie, to już możemy sobie o trzeciej, czwartej z rana wstać i pomknąć po prostu bezpośrednio na ryby.
Pani Emilio, nasze dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem, no powiedziałbym takim poradnikowym, bo kilka porad, kilka rad Pani udzieliła tym początkującym, tym, którzy być może chcą rozpocząć swoją przygodę z wędkarstwem. A co, jeżeli pamięć ludzka jest dobra, ale ulotna? I taki człowiek przychodzi do Pani i mówi: dzień dobry, ja bym chciał powędkować, albo ja bym chciał wysłać swojego syna albo córkę. Czy mogę liczyć na waszą pomoc?
Oczywiście, że tak. Generalnie wyznaję taką zasadę, jeżeli chodzi o pomoc dla wędkarzy, to chciałabym przede wszystkim być traktowana tak samo, jakbym sama przyszła pierwszy raz i nie wiedziała, co mam zrobić, tak? Więc jeżeli zdarzają się osoby, które przychodzą i mówią, proszę panią, wybieramy się na przykład nad jezioro, czy mogłaby pani pomóc nam zmontować zestaw? Jak najbardziej pomagam, nawijam żyłkę, zakładam spławik, pokazuję, jak powinien być prawidłowo zmontowany zestaw, tak aby nam się nie plątał. Mówię tu o metodzie spławikowej, bo Przy spinningu raczej nie ma tutaj jakiejś większej komplikacji, jeżeli chodzi o plątanie się zestawu. I wiele razy słyszę, że jest to bardzo, bardzo pomocne, bo ludzie mogą zrobić sobie zdjęcie, jak ten zestaw powinien prawidłowo wyglądać i potem go po prostu nad wodą odtworzyć, jeżeli będzie już tragedia, zestaw się mega splącze i później po prostu sięgają tylko po telefon i okej, dobra, tutaj pani zainstalowała spławik, tu gdzieś był stoper, tam były ciężarki i haczyk na końcu, tak więc myślę, że powinniśmy w każdej materii, czy to w wędkarstwie, czy jakimś innym e, tematyce, e, pomagać sobie wzajemnie, no bo wiadomo, że nie każdy jest alfą i omegą i zna się po prostu na wszystkim, więc jeżeli mamy taką możliwość, powinniśmy sobie wzajemnie pomagać.
Mhm. Proszę Państwa, uwaga, teraz będzie pytanie nieoczywiste. Panie Emilio, powiedzieliśmy o sprzęcie, powiedzieliśmy o zanęcie, powiedzieliśmy o tym, że pani pomoże, a nie powiedzieliśmy o jeszcze bardzo istotnej rzeczy, mam wrażenie. W co jeszcze taki wędkarz powinien się uzbroić?
Generalnie, jeżeli chodzi o w co powinien, to przede wszystkim powinien się uzbroić w dokumenty, które są niezbędne do tego, żebyśmy wędkowali.
No i czyta pani w moich myślach, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. To jest warunek konieczny, naprawdę. Jeżeli chodzi o kartę wędkarską, to nie jest mocno kłopotliwe. Powinniśmy znać podstawowe zasady typu wymiary i okresy ochronne, wyrobić taką kartę wędkarską, czy w związku wędkarskim, czy pójść do zaprzyjaźnionego jakiegoś skarbnika koła, u którego możemy zdać taki egzamin na kartę wędkarską, a później wykupować zezwolenia, zarówno jakieś jednodniowe na jezioro, albo zdecydować się na ogólną opłatę Polskiego Związku Wędkarskiego Okręgu w Białymstoku, bo tutaj mamy miejsce, jeżeli chodzi o wędkarstwo, więc przede wszystkim skupmy się na tym, żebyśmy mogli legalnie to robić, a nie próbować gdzieś tam kłusowniczych aktów nad jeziorem. Nie zbawi nas to przy budżecie, którym już się wykosztowaliśmy, typu przy zanęcie, robakach, na zezwolenie w wysokości tam piętnastu do dwudziestu złotych przy jednodniowym wędkowaniu. Lepiej spokojnie odpoczywać.
A ja bym dodał jeszcze, że zabrakło cierpliwości, o tym chyba też należy pamiętać, bo ryba sama nie podpłynie, sama się nie złowi, tak od razu. Bęc.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o wędkarstwo, to jest taka zasada wśród nas panująca, że wędkarstwo uczy pokory. Przede wszystkim, czy to przy wędkarstwie typowo rekreacyjnym, czy zawodniczym, naprawdę ryby potrafią nas nauczyć tego, że czasem potrafimy zejść na przykład nie łowiąc nic, ale nie powinniśmy się poddawać, tylko zakasać rękawy i podjąć rękawice do boju z kolejnymi rybami, żeby łowić przede wszystkim swoje jakieś tam rekordy, o którym każdy z nas jako wędkarz po prostu marzy.
Jak będzie wyglądało pobicie kolejnego rekordu, bo jak Państwo przekonaliście się, my w pierwszym naszym odcinku, no, tych rybek ładnie złowiliśmy kilka. Mówię my w liczbie mnogiej, bo by, byłem obok pani, pani łowiła, ale ja czułem mentalnie, że też w jakiś sposób wspieram panią w tym.
Tak. To było wspólne wędkowanie.
Wspólne wędkowanie, na kolejne też zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Program poradnikowy w ramach drugiej części programu o wędkowaniu. Kolejne przed nami, pojedziemy w teren. Proszę być tego pewnym. I jeszcze tylko na koniec. Panie Emilio, czy poleca Pani jakieś akweny wodne w naszym regionie? Warto y, gdzieś udać się, gdzie po pierwsze ryba bierze, a po drugie jest cisza, spokój, mało konkurencji, mało wędkarzy, a może wędkarz nie zdradza takich rzeczy.
Generalnie wiadomo, że każdy z nas wędkujący ma jakieś swoje preferencyjne łowiska, na które lubi jeździć, bo jest załóżmy blisko możliwość postawienia samochodu za sobą, drugi jeździ tam, bo chce upolować swojego największego, swój największy jakiś tam okaz, więc tutaj jeżeli chodzi o preferencje, to już pozostawmy to dla danej osoby wędkującej. Jeżeli chodzi o zbiorniki, to po prostu jest ich na tyle dużo, że myślę, że w, nawet w zasięgu jakichś dziesięciu do piętnastu kilometrów od Białegostoku jesteśmy w stanie pojechać na kilka naprawdę rybnych łowisk. Nie będę wymieniać tutaj nazw, bo niektórzy by mnie zabili za to, że zdradzam ich jakieś tam miejscówki. Więc naprawdę zerknijmy po prostu na mapę, rozejrzyjmy się, wszędzie one są i ryby wszędzie naprawdę pływają, tylko my musimy się do nich dopasować, a to, że czasem nie biorą, to jest tylko ich chimera.
Jak żegnają się wędkarze?
Połamania przede wszystkim. Nigdy nie mówimy sobie powodzenia, tylko naszym takim sloganem jest życzenie sobie połamania, czyli połamania po prostu kija. Nie na rybie, bo to nasze błędy popełniane, jeżeli wędka pęka w, w naszych rękach. Nigdy wędka nie pęka od ryby.
Bardzo Pani dziękuję, Pani Emilio. Państwu życzymy w takim razie połamania kija.
Dziękujemy bardzo.
Jakkolwiek to brzmi, ale tak jest. Wszystkiego najlepszego, do zobaczenia. Widzimy się niebawem na akwenie wodnym.